Jak zrobić remont łazienki i zamontować w niej nowoczesne elementy? Czy łatwo się je instaluje? Zobaczmy metamorfozę mocno wysłużonej łazienki, która zyskała funkcjonalność i nowoczesny wygląd. Czym prędzej rozpoczęliśmy demontaż starej łazienki. A po nim budowanie nowych instalacji, układanie płytek, fugowanie. Zobaczmy proces instalacji produktów. Zaprezentujemy, jak łatwo i szybko zamontować rozwiązania Roca. Przechodzimy do montażu strefy kąpielowej, którą będzie wanna wolnostojąca Maui. Przystępujemy do zamontowania odpływu do przygotowanego otworu rury kanalizacyjnej. Ustawiamy wannę na docelowym miejscu, nad podłogą na dwóch podporach. Przykręcamy do otworu odpływowego w wannie zestaw syfonu i łączymy z odpływem kanalizacji ze spadkiem minimum dwa procent. Napełniamy wannę wodą i przepuszczamy przez przelew wanny, aby sprawdzić szczelność i drożność układu. Jeśli wszystko jest szczelne, opuszczamy wannę na wyznaczone miejsce i silikonujemy dolną krawędź. Ocencie sami. Sprawdźcie inne metamorfozy łazienek Roca. To naprawdę jest łatwe. Potrzebujesz porady? Napisz do nas. Zobacz więcej na stronie Roca Pro.